Poranek w Qaanaq na północy Grenlandii. Psy są czujne. Mężczyźni zaczynają działać na zamarzniętym morzu. Niedługo wyruszą na polowanie. Latem słońce nie zachodzi. Dzień trwa całe miesiące. sześciuset mieszkańców Qaanaq żyje inaczej po długiej zimie. Jedna z najstarszych mieszkanek, osiemdziesięciopięcioletnia Regine Christiansen, wybiera się na nabożeństwo luterańskie do jednego z najbardziej wysuniętych na północ kościołów na ziemi. Cała historia Qaanaq mieści się w tym kościółku. Za ołtarzem znajduje się nastawa przedstawiająca Jezusa na górze Dundas. Właśnie tam najstarsi mieszkańcy, jak Regine, mieszkali wcześniej. Zanim w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku odebrano im ziemię, aby powiększyć amerykańską bazę lotniczą Thule.
Паасисиннаагатсигу евангелиумут апатаа тусарпарпут оқарами ааттаритси силарсуарму тамармут евангелиум
Ten obraz wisiał także w ich dawnym kościele. Mieszkańcy wciąż pamiętają to przymusowe wygnanie. Trauma odżyła ostatnio, gdy amerykański prezydent chciał przejąć Grenlandię.
Иумақатингитсерикка таима пихиариамалеқангассу таавангаани оқаққаунга кала уннарпу эққиссиаматитақ эққиссиаматитақ ангеққиаррума аваннаахаанга
Qaanaq zostało stworzone od zera przez Duńczyków pod naciskiem U S A. Ponad setka ludzi wygnana ze swoich ziem musiała wszystko porzucić i zbudować od nowa tutaj, sto dwadzieścia kilometrów dalej na północ. Regine i jej rodzina przeżyli to wygnanie. Jej ojciec, Kavigarsquak, był adiutantem sławnego badacza Knuda Rasmussena, pół krwi Inuity, pół krwi Duńczyka.
Таатаккукка канупуйоралақартип унан ханнингаарталерниккугакки
Kavigarsquak był myśliwym i miał doświadczenie w powożeniu saniami.
кигими ингерлатсигооққаллуни ангугуянгитсуаккала кунуунгуа тауннақангиккаларпат таима Ajortoruga.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku trzynastoletnia Regine i jej rodzina musieli zostawić wszystko.
Qanu ingerlaannaluqqar peraarruga kiintuhaaqattarlui nalungkik м инуухуттуарарру
Opisuje zamieszanie poprzedzające wyjazd, a potem wyjazd z rodzicami i rodzeństwem na psim zaprzęgu złożonym z trojga sań załadowanych namiotami, kołdrami, ubraniami i przyborami kuchennymi.
хиутаамма аулат ханаррорпаггуаққарруи ханаррорпаггуалериу аутиила торнуарпалулерму ила илориаратартагу атаутсимоорлута иланга иливиасингиавоқиммалеқи тасс нунартиқимаккиартулуухаарлугу унеқаттарту унгахингитсуун таима ингерлаққагун унгайорругамик илаақамутину патторриннараттарлути
Ich ziemie były tutaj, w Thule, gdzie wybudowano amerykańską bazę wojskową, którą Regine jednocześnie kocha i której nienawidzi. Pracowała w niej przez wiele lat.
кихиануул ангерларрармиуннааянгитсиппутаин уангахулаангерлар тутоқариннага пиу утоққартангоқангама тамаат пуигуянгитсорруи кентикераартеқаттаранга таикки аггеқоқаттараан наллиутиккиартортеқараангаат фиассилеералерама таика ангайоққаққа иливеқармаата камауккалаарлугит нааммагиннараттаукки атаикани иливилиггумма тангайоққакка тунтассим и.
Mieszkańcy mogą czasami odwiedzić tamte tereny, ale nie mogą się tam ponownie osiedlić. Zresztą u stóp góry Dundas nie zostało już wiele. Teraz ludzie mieszkają na brzegu tego fiordu. Qaanaaq zostało zbudowane przez Duńczyków na jałowej ziemi smaganej wiatrem. Nowy cmentarz zbudowano na wschodnim brzegu.
Isa para Sikuakiartulersoq isigalugu sikorsuqqillernerata qingorpaanga iluliarsui qaqoqissut qarartut.
Mieszkańcami są Inughuici, sześciusetosobowa grupa Inuitów pochodząca z tego regionu. Wszyscy zostali wygnani. Pierwsi, którzy przybyli do Qaanaaq, musieli mieszkać pod namiotami. Pół roku później na koszt U S A zbudowano tu dwadzieścia siedem domów. Nadal tu stoją.
Those houses are the one who were built for the uh, Inuit Eskimos. They are not that big, and a family used to live in there. And it is renewed. It was much in bad condition before that, so.
David Kiakitsok pracuje w gminie Qaanaaq. Jest także wolontariuszem w Radio Qaanaaq.
Takkulu ullornaana tungasittuuani pulaqtuarnaani qaana waatiunga uttoqtipalaqtoq uanilu tuhainnaaqaassi.
Ojciec Davida pozwał państwo duńskie. Ruch Hingitak pięćdziesiąt trzy, wygnańcy z pięćdziesiątego trzeciego, walczy o wypłatę odszkodowań w ramach zadośćuczynienia za utratę ziem.
Some individual people get fifty thousand kroners back then. So even though they, uh, they didn't feel the, the one against the Danish system at, at that time.
Dostali sześć tysięcy siedemset euro, ale nie możliwość powrotu na swoje ziemię, której się domagali. To potwarz, której Inughuici nie zapomną i która podsyca niechęć do duńskich kolonizatorów.
If Trump wants to buy Greenland, you say yes?
No, I, I, I should maybe I only want the Americans to help us to become our own, our own people. I think he, he can respect that. I will fight for my own rights to, to, to be uh, as Inuit people. If it is possible, by the help of the American people. That's what I'm offering now. That's why I'm, I sometimes I get extremist, uh, even though people cannot understand it, because the way Danish people treat my people uh, make, makes me so angry. They cannot fool us anymore, but they have done it through the Danish Parliament in, in fifty-three.
Grenlandia jest bardzo pożądana. W marcu amerykański wiceprezydent J D Vance wylądował w pobliżu Qaanaaq w bazie Thule, od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nazywanej bazą Pituffik. I nie wyszedł z niej, bo rządowi Grenlandii nie spodobały się groźby, które rzucał Donald Trump w styczniu. Prezydent U S A stwierdził, w ten czy inny sposób podbijemy Grenlandię. To niemożliwe, brzmiała odpowiedź Francji i Unii Europejskiej. Emmanuel Macron powiedział to w czerwcu w Nuuk, stolicy Grenlandii. Wezwał do poszanowania integralności autonomicznego terytorium Danii.
Z dala od tych sporów geopolitycznych Regine i Inukhuici z Qaanaq chcą przede wszystkim zachować swoje tradycje i swoją kulturę, jedyną na świecie. I dalej żyć tak jak ich przodkowie, czerpiąc z bogactw natury. Lodowiec topnieje. Trzeba udać się na wschód, żeby znaleźć dostęp do morza. Ale Kacjak Piri dołącza do swojego przyjaciela, który wypłynął polować na narwale. Choć cierpi na chorobę Parkinsona, ale Kacjak pomaga ile może, zdeterminowany, by bronić sposobu życia Inukhuitów.
If we don't get independent, we cannot live the way we want. And uh, <clears throat> we are already losing billions of money to Denmark. They are taking all the resources. And if we change to America, it will be the same.
Za sterem stoi Kipisok, jeden z siedemdziesięciu pięciu zawodowych myśliwych z Qaanaq. Płynie z żoną Kalankuak i córką Lisą. Technika polowania: zająć miejsce i czekać w ciszy.
Seal, seal, very small seal.
Foka pojawiła się w pobliżu, ale jest za daleko, by stać się celem. Trzeba zaczekać na inną zwierzynę.
Too far away.
Ионами инуссискхаатигуппу пиниартуун тунииннаараангатта тунеқаттаривилортугаатта ионалу итақутаиннангутсааттиину икаертаат тунеқаттариву неқигганеқимеққутиггами илами апеққутааруна пиарнерлу ионами тама пиниилоқаттарпу хиннерлиута пиақарнилуитсеру улииннассуарнаапертугу пиақартартугу нериаггақимми нериаггитамай.
Narwale, białuchy, morsy, wieloryby, foki. Zależnie od miejsca, pory roku i szczęścia, ocean jest prawdziwą spiżarnią, ale nie można przekraczać limitów.
Ngulea tittarna ilinniarai.
Uanalu.
Аа, илак.
W Qaanaaq są myśliwi i żony myśliwych, które pełnią równie ważną rolę.
Uanga peраангуниннингаани пиниартуккуни перориартоққангитсунга уига пиниартунгораматлуни аулаангермат наqqанингаани аммерини уанни илинниартариаққагига тая укиуми атихаггай тамааха амми тикиуссай там амми тикиуссай тамааха ихумааниалоқаттарикка қитонгава атихақартиллуги уигалу атихақартиллугу оқортуни пиниалоқаттарикка.
We choose to hunt narwhals the, the most quiet way we can, because we don't want them to flee from our bay. And uh, we follow the culture because it's a beautiful way to hunt. Maybe many people don't understand why we have to harpoon them first. If we start just shooting them, we will, we will just wound them, and they will get hurt, and it will, they will have pain for, for a long time if we lose them. But if we harpoon them first with a buoy, then we can find them immediately. That's how we don't waste a life.
Respektowanie przyrody, niemarnowanie zwierząt to dla tej społeczności kwestia przetrwania, bo zagrażają im zmiany klimatu.
The ice might be back, so we are a bit in a hurry.
Arktyka ogrzewa się cztery razy szybciej niż reszta planety. Tu, w Qaanaaq, lód jest już cieńszy, a sezon polowań krótszy.
No.
Qaanaaq jest jedną z najmniej dostępnych wiosek na Grenlandii. Tylko dwa loty tygodniowo łączą ją z resztą kraju i to tylko gdy pozwala na to pogoda. Zaopatrzenie przybywa łodzią dwa razy w roku, w lipcu i we wrześniu. Większość dóbr dostępnych w supermarketach pochodzi z Danii. Jedyne miejsce, w którym spotykają się mieszkańcy, to sala gimnastyczna, bijące serce Qaanaaq.
Alekacjak, myśliwy w dzień i piosenkarz wieczorem, przejmuje mikrofon. Te momenty sąsiedzkości są bardzo cenne w tej odległej wiosce, gdzie poziom bezrobocia jest trzy razy wyższy niż w reszcie kraju.
Akiyamma eqqarsatiti atuarpakka qamassua inissulerso
Wokalista Nanook, najsławniejszego zespołu z Grenlandii, będący przejazdem w Qaanaaq, wychodzi na scenę.
Ingerlalinnaleqaati kingumut qiviartajaarunnaarlusi ingerlalinnaleqaagu siumukarnissaqitiutillugu.
Przyszłością dla Inughuitów z Qaanaaq jest zostać tutaj, gdzie dostępna jest niezbędna infrastruktura, szkoła, szpital i dom opieki. Zaraz obok znajduje się też muzeum, w którym zachowano historię społeczności Inughuitów.
We are at the Qaanaaq's Museum, and uh, this is an uh, old house of Knud Rasmussen.
Dom badacza został przeniesiony z Thule, dawnej wioski u stóp góry Dundas, do Qaanaaq w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. W muzeum można obejrzeć największych eksploratorów Arktyki, takich jak Kawigarsuaq, ojciec Regine. Alekacjak Peary też ma sławnego przodka, Amerykanina Roberta Peary'ego, który twierdził, że jako pierwszy dotarł na biegun północny w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku.
This is Alekasina. Uh, it's my great, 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 I think, great, great grandmother. <laughs> She had a child with Robert Peary when he was here on the expedition. I'm happy that Robert Peary came to, to here to have a child, so I can be born here. <laughs>
W muzeum znajdują się również przedmioty codziennego użytku Inughuitów: harpuny, pułapki, sanie, strzelby, ekwipunek niezbędny do tradycyjnego myślistwa.
All over the world, rifle shot is bad. When someone shoots in your country, it's, it, it means something is bad. But around here, when someone shoots, we will be thrilled, we will be happy. It means food for us when someone shoots. So <laughs> that's the difference.
Climate change was fast, it's, so it's difficult to learn it. So we cannot be great hunters because we don't know so much about the ice as our uncles and fathers. They are the last great hunters.
Myśliwi z Qaanaaq starają się żyć z myślistwa na tyle, na ile to możliwe, a ich żony przerabiają skóry zwierząt. Żona Kipisoka, Kalan Kwak, przechowuje je przed domem w szopie. To spodnie jej męża zrobione ze skóry niedźwiedzia polarnego.
Ukiukkut ikkeernarreruttornerani atoqattaqtuun. Qanorna qituliharnerriangi ilungerrunaqqihauqattaqtun. Ukua merrorningi naammattoq. Qanorna uppatai uppatainna imaluni qanutaanna э тассинаартаанна нану илуитсо пингахунго уни нанунгорриннариақартарту нанну илуитсу амиа.
Ten dom jest jednym z pierwszych domów zbudowanych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Należał do dziadków Kalan Kwak. Teraz mieszka w nim z mężem i czworgiem dzieci. Kalan Kwak nie chce, by coś ją ominęło. Jeden z jej synów gra w turnieju piłki nożnej w Ilulissat, najbliższym mieście, oddalonym o tysiąc kilometrów. Nosi numer pięć, jest kapitanem drużyny. Właśnie gra w półfinale.
Pavunga Hansikku Hansikku qan amma.
Gdzie indziej w Qaanaaq Alekacjak Pieri i część jego rodziny biorą udział w delikatnej operacji, transporcie ogromnego kawału narwala. Zwierzę zostało upolowane w zeszłym tygodniu.
It's an unwritten rule, the, the way we cut it. Uh, our boy uh, was the second who harpooned the narwhal. It means it, he get the back, back part, the fin part.
Narwala można jeść na surowo, gotowanego lub fermentowanego. Ostatnia wersja to specjał Inukhuitów.
We are making a fermented narwhal, and uh, we're gonna cover it with the stones.
Ryby, ptaki, dziczyzna. Fermentacja pozwala zakonserwować mięso i sprawić, by dieta była bardziej różnorodna.
If the sun hit it, it can become poisonous. So we have to make sure the sun doesn't get through. Una amu, una unge una. We also need to cover it so as good as we can so the Arctic fox doesn't come in and eat it. If it takes too long, it can be overcooked, <laughs> can we say, over fermented. So we have to make sure we know when we can get it. So two, two and a half months, maybe.
Ale Kacjak musi wrócić na lodowiec i zaprowadzić swoje psy na stały ląd. Tak jak każdego lata robili to jego przodkowie. Natura dyktuje swoje prawa i swój rytm zależnie od pory roku. Z dala od kwestii geopolitycznych, przez które mówi się teraz o Grenlandii. Czuwa nad nimi Nanook, niedźwiedź polarny, wszechobecny w mitologii Inuitów.